Rodzeństwo złotego dziecka, kiedy faworyzowanie przez rodziców obróciło się przeciwko nim. Mój brat Patryk był ich cudem. Urodził się po trzech poronieniach, więc dla rodziców był świętością. Dosłownie. On nigdy nie robił nic źle. A ja? Od małego byłem ten drugi. Cień. Każde moje osiągnięcie kończyło się jednym szybkim „to miło, kochanie”, a Patryk dostawał oklaski za umycie zębów. Jak trzy semestry z rzędu miałem świadectwo z wyróżnieniem, kupili mu tort, bo niby to dzięki niemu jestem taki zmotywowany. To nie było jakieś tam lekkie, nierówne traktowanie. To była codzienna walka o powietrze. W wieku 14 lat pracowałem w wakacje, żeby mieć za co kupić ubrania do szkoły. Patryk w tym czasie jeździł z mamą po galeriach i wybierał, co chciał. Za swoje opłaciłem kurs na prawo jazdy. Patryk dostał BMW na 16. urodziny. Zapytałem taty czemu. Wzruszył ramionami. Bo Patryk ma większy potencjał. Punkt kulminacyjny? Ostatni rok liceum. Dostałem się na MIT. Informatyka. Częściowe stypendium. Tego samego dnia Patryk został zawieszony za drugą próbę oszustwa na egzaminie SAT. Zgadnij, o czym była rozmowa przy kolacji. Na pewno nie o MIT. Rodzice odmówili pomocy w opłaceniu reszty czesnego. Mama powiedziała, że może studia nie są dla mnie. Może lepiej jakiś porządny zawód. Hydraulik na przykład. W tym samym czasie zatrudnili Patrykowi korepetytora za 800 zł za godzinę. Obiecali mu Mustanga, jeśli tylko skończy liceum. Było mi przykro, ale nie byłem zaskoczony. Podjąłem najtrudniejszą decyzję w życiu i dzień po maturze poszedłem do wojska. 4 lata w siłach powietrznych. Uczyłem się cyberbezpieczeństwa. Licencjat zrobiłem wieczorowo na bazie. Magisterkę. Online, będąc na misji. Patryk w tym czasie przepalał kolejne uczelnie jak chusteczki. Ledwo ukończył dwuletni kierunek zarządzania, który tata właściwie za niego kupił. Po powrocie z wojska dostałem robotę u kontraktora wojskowego w dziale cyber. Po 3 latach miałem sześciocyfrową pensję. Pracowałem zdalnie z mojego domu nad jeziorem, kupionego za gotówkę. Patryk miał 25 lat. Mieszkał dalej z rodzicami. Raz siedział na kanapie u mamy, raz grzebał w upadającej firmie ojca. Kontakt z nimi miałem symboliczny. Wpadałem tylko na święta, gdzie kazali mi wspierać rodzinę, a Patryk siedział na górze i grał na konsoli. Rodzice mówili, że jest przedsiębiorczy. To był kod na ma kolejny pomysł, który my sfinansujemy. Aż zadzwoniła mama, 2 w nocy, roztrzęsiona. Synku, pomóż nam. Stało się coś strasznego. Patryk od 2 lat pomagał im z finansami. Zaczęło się od bankowości internetowej. Skończyło się pełną kontrolą nad ich majątkiem. Całe oszczędności z 30 lat zniknęły. Dom, który mieli na własność, drugi kredyt hipoteczny. Firma taty, właśnie ogłoszono upadłość. Patryk miesiącami ich wykańczał finansowo. Karty kredytowe wywalone po sufit. Pożyczki na firmę w imieniu ojca. Biżuteria mamy, zastawiona bez jej wiedzy. Możemy stracić wszystko, wyszeptała mama. Dom, firmę, przyszłość, proszę, pomóż nam. Tylko ty coś osiągnąłeś. Siedziałem w moim spłaconym domu nad jeziorem. Spojrzałem na swoje konto inwestycyjne. I pierwszy raz w życiu poczułem spokój. Pamiętasz, co mi powiedzieliście o studiach? Zapytałem cicho. Że to nie dla każdego. Żebym może został hydraulikiem. Ale to było coś innego. Nie, to było dokładnie to. Wybraliście swojego złotego chłopca. To teraz żyjcie z konsekwencjami. Rozłączyłem się. Zablokowałem numery. Dom stracili 3 miesiące później. Firma się rozpadła. Patryk zniknął dzień przed rozprawą w sądzie. Zostawił ich z długami i wspomnieniem tego, jak bardzo go kochali. Ostatnio słyszałem, że wynajmują malutką kawalerkę. Mama sprzedaje ubrania w sieciówce. Ma 67 lat. Ich cudowne dziecko zamieniło się w ich największy koszmar.